Często pytają nas w N V H o standardową konfigurację do pomiarów hałasu i drgań. Oto ona i polecam ją jako podstawowy test za każdym razem, gdy będziemy wykonywać test N V H. To jest trójosiowy akcelerometr, który mówimy, że jest podłączony tutaj z A B C do X Y Z. Akcelerometr umieszczony na ramie siedzenia, śrubie siedzenia lub tam, gdzie klient skarży się na wibracje. I zawsze miej mikrofon ustawiony na kanale D. Mikrofon pozwala nagrać komentarz w trakcie badania, ale również daje to dostęp do całego spektrum pomiarów, więc będziemy mieć od zera do trzystu herców z akcelerometrem, a potem od trzystu herców do dwudziestu kiloherców z mikrofonu. Teraz prawdziwe piękno tego testu polega na tym, że uchwycisz częstotliwość zakłócającą amplitudę oraz także oś. Więc w tym scenariuszu powiedzmy, że byliśmy na jeździe próbnej i mamy silne wibracje w osi Y. To jest pion. Cóż, usuniemy kanały B i C, U, zostawiamy kanał Y tutaj, przepraszam, na interfejsie, więc to jest kanał A podłączony teraz do kanału Y. Mierzenie tylko pionowych drgań, ale nadal w kabinie. W trakcie testu drogowego mieliśmy irytujące drgania osi Y, więc teraz po prostu skupimy się tylko na tej osi. To teraz dało nam dwa wolne kanały, gdzie możemy podłączyć jeszcze dwa interfejsy mierzące tylko oś pionową. Tak zrobimy na kanale C oraz na kanale B. Interfejsy możemy umieścić w różnych punktach pojazdu i zachowujemy mikrofon wewnątrz kabiny do komentowania i pomiarów powyżej trzystu herców. Wykorzystujemy wiele czujników jednocześnie. Pierwszy interfejs mierzy drgania w kabinie. Pozostałe wykonują pomiar osi Y w różnych punktach pojazdu. Pamiętaj o orientacji akcelerometru. Przy pomiarze osi pionowej umieszczaj akcelerometr pionowo.